Matura straszy, rodzice panikują, a my pytamy, czy ktoś to w ogóle jeszcze ogarnia? Czy uważasz, że matura to bzdura?
W pewnym sensie tak, ale przydała się na studia na pewno, żeby się zrekrutować.
Nie, sądzę, że nie.
Matura to częściowo jest bzdura.
Nie wiem, ja mam naukę głęboko gdzieś. Ja się nie uczę.
A jakiego przedmiotu się najbardziej obawiałaś?
Najbardziej chyba rozszerzonego polskiego, no i też matematyki, no bo ja jestem raczej humanistą.
Dla mnie najtrudniejsze była tam chyba historia, coś takiego.
No polskiego. Ja polskiego nie zdałem, ja w ogóle nie rozumiem, co to jest analiza wierszy. Ja mam własne zdanie na temat wierszy i po prostu nie zdałem z polskiego.
Z angielskim u mnie bardzo ciężko. <laughs> Angielski, no.
Gdybyś miała zdawać maturę dzisiaj, to myślisz, żebyś zdała, czy byłoby ciężko?
No byłoby ciężko.
Uważam, że jest trudniej wiele.
Na pewno trochę bym się obawiała, niektórych przedmiotów bardziej niż innych, ale tak to nie, myślę, że bez szczególnego stresu.
Jakbym podchodził jeszcze raz do tego samego, to myślę, że nie z wszystkiego.
Mi się wydaje, że bym jeszcze gorzej, mniej punktów miał niż oryginalnie.
A wtedy to my były młode, ładne i jeszcze... A teraz to już idziemy do kawiarni.
Szybkie pytanie jeszcze. 6 razy 7, ale nie wyciągamy kalkulatora.
Pomożecie?
42.
A pamiętamy, kto napisał pana Tadeusza, tak?
Tadeusza? Mickiewicz.
<laughs> Będzie szara. Adam Mickiewicz, tak.
A pamiętamy bitwę pod Grunwaldem, datę?
1410?
1410.
1410.
Co życzyłabyś tegorocznym maturzystom?
Spokoju, jeju, nie stresujcie się. <laughs> To nie ma sensu.
Wszystko na luzie, a później pójdzie o wiele łatwiej, no.